Witamy na kanale N D Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze N D E jest autorstwa Tracy. Oto jej doświadczenie. Doświadczyłam N D E w lutym dwa tysiące dziewiątego roku. Na wstępie chciałabym poinformować, że jestem cukrzykiem, mam łuszczycę, a mój ogólny stan zdrowia jest nieco poniżej normy. Winę za to ponoszę głównie ja, ponieważ nie sprawdzam sumiennie poziomu cukru we krwi i nie chodzę do lekarza. Odwiedzałam moją matkę, która właśnie przeszła operację biodra, kiedy zaczęłam odczuwać skurcze w okolicy brzucha i dolnej części pleców. Bóle stały się bardzo silne, więc opuściłam szpital i udałam się do domu mojej matki, gdzie przebywałam. Kiedy dotarłam na miejsce, bóle już były tak bardzo silne, że wezwałam karetkę. Po przybyciu do szpitala straciłam przytomność. Moje nerki zatrzymały się i doszło do zatrzymania akcji serca. Później dowiedziałam się, że byłam bez bicia serca przez jedną minutę i czternaście sekund. Nagle, bez tunelu czy jakiejkolwiek innej możliwości przemieszczania się, znalazłam się w indyjskim stylu na dnie pięknej tropikalnej laguny. Byłam pod wodą. Woda miała piękny, krystalicznie czysty turkusowy kolor. Piasek był czysty i biały, a widoczność wydawała się nieskończona. Wokół pływały liczne tropikalne ryby w tak żywych kolorach, że wyglądały, jakby były podłączone do gniazdka elektrycznego i pokryte neonowymi światłami. Trudno to opisać. Czyste i jasne jak nigdy wcześniej. Żywe, piękne, czyste, odważne i uspokajające to tylko eufemizmy. Nie znalazłam jeszcze do tej pory opisu, który oddałby sprawiedliwość temu widokowi. Niesamowite. Nigdy nie widziałam czegoś podobnego. Nie było roślin, koralowców, skał ani raf, tylko biały piasek, piękna woda, ryby i ja. Pamiętam, że myślałam, to trochę dziwne, jak mogę samodzielnie oddychać pod wodą i gdzie ja jestem i jak ja się tu dostałam. Wtedy coś przykuło moją uwagę. Spojrzałam w górę i zobaczyłam powierzchnię wody około trzech metrów nade mną, a poza nią bardzo jasną kulę światła opadającą w moim kierunku. Obserwowałam ją, a gdy przebiła powierzchnię wody, rozproszyła się i pochłonęła lagunę i wszystko inne.
Z jedyną myślą, że to było wszystko oślepiające, chociaż nie jestem pewna, czy to była instynktowna reakcja, czy nie, ponieważ nie pamiętam, żebym poczuła się oślepiona, ani nawet wrażliwa na tę jasność podczas całego doświadczenia, spojrzałam w dół na piasek w kierunku dna laguny. Nagle w odległości około trzech lub czterech metrów, pod pewnym kątem, wbił się w piasek drewniany słup. Nie wiem dlaczego, ale miałam wrażenie, że był to słup podobny, tak jak ja to sobie wyobrażałam, do tego, na którym mógł zostać ukrzyżowany Jezus. Nie było jednak poprzecznej belki, tylko sam pionowy słup. To sprawiło, że ponownie skierowałam swoją uwagę w górę, a kiedy to zrobiłam, zobaczyłam parę stóp w sandałach i parę spodni o niewiarygodnej, czystej i jasnej bieli, która również wyglądała na neonową. Tak to opowiadam z braku dokładniejszego opisu. Kontynuując patrzenie w górę, byłam niesamowicie zdumiona, gdy odkryłam, że był to mój zmarły ojciec, który zmarł dwa lata wcześniej. Zdiagnozowano u niego guza mózgu wielkości piłki golfowej w samym centrum pnia mózgu i był on nieoperacyjny. Dwa tygodnie po diagnozie zaczął krwawić, upadł podczas wychodzenia z restauracji i został przetransportowany karetką do najbliższego szpitala. Nie posiadaliśmy żadnych instrukcji dotyczących testamentu biologicznego lub braku reanimacji, więc nie wiedzieliśmy, jak postępować. Wiedzieliśmy tylko, że nasz ojciec był dobrym człowiekiem i prowadził wyjątkowe życie. Traktował nas i ludzi wokół siebie dobrze i nie zasługiwał na przedłużające się życie jako warzywo, ani by tego nie chciał. Zdecydowaliśmy się na dożylne podawanie środków przeciwbólowych oraz tlenu, bez rurki do karmienia, aby zapewnić mu bezbolesne i jak najbardziej komfortowe odejście. Trzy różne diagnozy podawały ten sam scenariusz końcowy. Nie przeżyłby operacji, a jeśli jakimś cudem tak by się stało, byłby warzywem. Zmarł trzy dni później raczej spokojnie. Jego serce zatrzymało się. Próbując zwiększyć poziom tlenu, serce zmęczyło się i przestało pracować. Nie był to dla nas absolutnie łatwy wybór. Kiedy zdałam sobie sprawę, że to był mój ojciec, zdałam sobie również sprawę, że opuściłam życie, jakie znałam i że w jakiś sposób, nie pamiętam podróży, dotarłam do tego miejsca absolutnego piękna i całkowitego spokoju. Nie wiem, czy to ma związek, czy nie, ale pochowaliśmy mojego ojca na morzu, a jego prochy rozsypaliśmy w Newport Beach. Moją pierwszą reakcją było powiedzenie: nie wiedzieliśmy, co robić, tato. Przepraszam.
Uśmiechnął się do mnie i powiedział: W porządku, córko, dobrze się spisałaś. Jestem w pięknym miejscu, jest cudownie, to przekracza twoją wyobraźnię. To był mój moment. Wyglądał tak doskonale i spokojnie. Nie potrafię opisać, jaki był wspaniały, spokojny i doskonały. Kiedy umarł, miał siedemdziesiąt trzy lata, siwą brodę i wąsy. Kiedy pojawił się przede mną, był znacznie młodszy. W kwiecie wieku, z gęstymi falującymi włosami w kolorze głębokiej, jasnej czerwieni, tak jak wtedy, gdy był młodszy. Tylko ten kolor był znacznie bardziej żywy i intensywny. Każda jego niedoskonałość czy wada była wyrzeźbiona, wyrzeźbiona do gładkiej perfekcji. Wyglądał idealnie, pięknie, pełen spokoju i radości, przepełniony zrozumieniem i miłością. Mogłabym tak wymieniać bez końca. Byliśmy razem przez coś, co wydawało się godzinami, ale później odkryłam, że moje serce przestało bić tylko na jedną minutę i czternaście sekund. Śmialiśmy się, przytulaliśmy i płakaliśmy. I wszystko się udało, i wszystko było doskonałe, bez zamarzania kończyn, bez niemożliwości poruszania się. A potem on zeskoczył ze swojego miejsca na dnie oceanu i zaczął odchodzić. Podskoczyłam i powiedziałam: tato, hej, poczekaj minutę. I zaczęłam iść za nim, a on zatrzymał się, odwrócił, uśmiechnął się ogromnym, rozdzierającym serce, nie do opisania uśmiechem i powiedział: nie, moja córko, musisz wrócić, jesteś leczona. To nie jest twój czas. Potem wyciągnął rękę i dotknął mojego ramienia i nie wiem, jak opisać uczucie, które poczułam, ale myślę, że kiedy mnie dotknął, włożył moją duszę z powrotem do mojego ciała i obudziłam się w szpitalu, wracając do życia, jakie znałam. Cierpiałam na niedrożność jelit, zatrucie krwi, niewydolność nerek i zatrzymanie akcji serca, co doprowadziło mnie do N D E. Kiedy się obudziłam, wciągnęłam powietrze do płuc i zemdlałam. Obudziłam się trzy dni później z rurkami wychodzącymi wszędzie, idącymi nie wiadomo dokąd. Jednakże zrobiłabym to wszystko jeszcze raz i jeszcze raz, tylko po to, by zobaczyć mojego tatę i wiedzieć, że coś absolutnie niesamowitego czeka na nas, gdy opuścimy to ludzkie życie. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale wiem, że gdziekolwiek poszedł mój ojciec, jest to cudowne, przepiękne miejsce, ponieważ nigdy nie był tak piękny i nigdy nie był tak spokojny i tak całkowicie kompletny.
Naprawdę nie potrafię znaleźć odpowiednich słów, by oddać sprawiedliwość temu doświadczeniu. Wierzę bez wątpienia, że było to tak prawdziwe jak nigdy wcześniej. Nie wierzę, że nabyłam jakieś specjalne moce, ani nie wierzę, że mam więcej odpowiedzi na tajemnice świata. Nie znam przyszłości, z wyjątkiem tego, że śmierć nie jest końcem, ale nowym i hojnym początkiem. Dziękujemy za wysłuchanie. Na zakończenie mamy dla Was prezent. Cytat z Gabriela Garcii Marqueza. Nauczyłem się, że kiedy noworodek po raz pierwszy ściska palec ojca w swojej malutkiej pięści, uchwycił go na zawsze.